Zobaczcie, jakie tu fajne rzeczy, takie do domu. Kto wie, może tutaj znajdą pamiątkę z Gran Canarii. I jeszcze znalazłam taki spray. Takie same koszulki mamy. Max ma zieloną.
Tata i mama takie same koszulki.
No. Ojej. Idziemy na ten przystanek autobusowy, na którym wczoraj byliśmy i sprawdzaliśmy autobusy i za 5 minut planowo mamy mieć autobus. Na dół pojedziemy. Na dół wyspy. O, tu będziemy jechać. Faro Maspalomas. 5 autobusów jedzie. Euro 40 za osobę.
Moja usiądzie.
Nasz autobus. Hola. Faro Maspalomas. Pytałam się pana kierowcy, powiedział, że jeden przystanek. 5,60 zapłaciłam za 4 osoby. Tu mijam jakiś dworzec autobusowy. No. Co to jest koniec? No dobra, wysiadamy. Jesteśmy niedaleko latarni. A jaki tam piękny widok.
Dobra, idziemy w stronę latarni. Mamy tutaj termometr. Termometr pokazuje 27 stopni. A tam jest termometr, nie widzicie chyba. Teraz 26. Czuję się jak prawdziwa turystka. Jakoś tak nie wiem, w którą stronę mamy iść.
Co?
Uwaga, uwaga, uwaga. Uwaga. Wow. Latarnia. Tu jakieś sklepiki mamy za palemkami.
Latarnia. Woda!
A tu woda na dole, no.
Basen?
Chmury są, a tak razi. Uuu, co my tu mamy? Hola! It's free. Oh, thank you. Uuu, jak wysoko. Ale wysoko, co?
Mhm.
<laughs> Jaki śmieszny. Tam winda jest.
O, jedno.
To chyba jest tylko to.
To chyba jest tylko tam. No, przyciśnij. To chyba tylko na pierwsze piętro, nie?
A jak na zero?
Nie, na zero jesteśmy. Na jedynkę naciśnij. Uuu. Na pierwsze piętro można tylko wjechać. Tak nam się wydaje. Tam na dole byłeś. Tam wchodziliśmy.
Czy jest jeszcze wyżej?
Nie, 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 aż tam to tak nie możesz.
Tu?
Fajnie, bo w latarni jest informacja. Takie muzeum tutaj jest zrobione.
Nie ma napisane co.
No i co? Będziemy próbować wyżej wejść. Zobaczymy, czy się uda. Tam jest jeszcze korytarz.
Singer. Wiecie, że tutaj są schody i można iść na górę na taras. Można iść na górę, Max. Chcesz iść tam?
Chce mi się ładować, Max. Ja tu nigdzie nie mam internetu.
Uuu. Powolutku.
Patrz, mama! Mnie trzymać.
Mama, patrz!
Widzę. Pierwsze okienko. Co tam jest? Ciągnij. Ach, to my tu jesteśmy.
O, mówiłam, że chyba tylko tutaj, a wyżej nie.
No, o, tam będzie widok na ocean. To później sobie zobaczymy najpierw z tej strony. Tu byliśmy na dole. O, tu też jeszcze piękniej. No i pierwszy widok na ocean. Trzymasz go, Monia? Wow, zobaczcie. Ładnie tutaj. I taki widok na góry tu jest. Jacie, i one są już aż w chmurach. Zobaczcie. Idziemy teraz tutaj na drugą stronę zerknąć. O, jak się ciągnie fajnie ten piasek. Wydaje mi się, że tam w oddali widać już wydmy Maspalomas. To jak będziemy pewnie jutro czy pojutrze na plaży, to pójdziemy zobaczyć. Laguna Maspalomas. Jedno z ważniejszych miejsc na Gran Canarii. Tu macie po angielsku, tutaj po niemiecku.
Akurat słoneczko wychodzi. Mówiłaś, że do tej laguny jest 9 minut? No to idziemy chyba teraz.
Monia!
Nie, nie ma internetu, Max. Ja tu nie mam zasięgu. Patrz, to jest ta latarnia. Patrz, Max, to jest ta okno, gdzie
Patrz, Monia.
O!
my przechodziliśmy. To jest właśnie to.
Patrz, Monia.
A pokaż twoje usta. <laughs> Od lizaka. Zimna?
No, tak jak w tym dużym basenie.
Mhm. Idziemy jeszcze najpierw zobaczyć sobie do tych sklepików, zanim ruszymy dalej. Bo nie wiadomo, którą stroną będziemy potem wracać do hotelu. Żeby już tu nie wracać. Wow, jakie tu wejście. Myślisz, że to jest hotel? No. To jest hotel, ale jaki ekstra, ja cię.
Chodźmy.
Nie możemy, to jest hotel, to jest teren hotelu. Wow, tam nie wiem, co jest u góry. Restauracja. Zobaczcie, a tutaj restauracja z gwiazdką Michelin. Fajnie. Gwiazdeczka. Nie wiem, czy tam to nie należy też do nich, czy to nie jest połączone, ale rewelacyjnie, w takim miejscu. Aha, tu jeszcze po Halloween dekoracje im zostały.
Chwilę.
Nie. To jest wejście, Maksiu, do restauracji, nie labirynt.
Ale patrz, mama.
Nie przewracaj.
Tylko patrzę.
Tu kolejne. Tam kolejne i tu pełno.
Wow, Monia, patrz, jaki duży.
Piękne, nie?
Wait.
Slow, hey, you know you Should stay for the night. What you think? One more drink while we sit by the bonfire. 'Cause this might be love.
Ale tu ładnie. Tam mamy termometr.
Mamy
25 stopni pokazuje.
widzisz, to jest takie połamane, jak widzisz taki kamyk, co ma jeszcze taka dziurka, to jak tak zrobi.
No, pokaż. O, 25 stopni.
Feeling that I can't get rid of. So just take my hand, 'cause you know I don't wanna play pretend.
Wow. Zobaczcie, co pan tutaj z piasku robi. O. Wow. Piękne, nie, Maksiu? To wszystko pan, zobacz, rączkami robi.
Mogę, mama, mogę?
I need you, what to do? I can't help that I want you. We got the moonlight shining bright as we drive the avenue. 'Cause this might be love. It's a feeling that I can't get rid of. So just take my hand, I wanna be with you
Przechodzimy koło supermarketu Ordillo? Chyba tak się nazywa. Wejdziemy po coś do picia.
Tutaj położyłem mój kap.
Dobrze.
Wow,
Kaktusiki. Jakie duże, ładne.
Monia, ty ze mną chodź.
Nie, ja chcę.
till the end. Stay with me, take a chance, baby, roll the dice. Gotta give me
Zobaczcie, jakie tu fajne rzeczy, takie do domu. Kto wie, może tutaj znajdą pamiątkę z Gran Canarii. I jeszcze znalazłam taki spray do ciała o zapachu citronelli, która odstrasza owady. Może już w tym roku akurat w domu nie skorzystam, ale wiecie, niech sobie jest. To jak przyjdzie następne lato, to się przyda. Bardzo mi się to spodobało.
'cause when I'm with you, I'm in paradise. You know how to make me feel alive. Gotta give me some love, nah, nah. Gotta give me some love, nah, nah, nah. Gotta give me some love.
Zobaczcie, Wojtek znalazł Coca-Colę w szklanej butelce, taką dużą. A zakręcaną ma, tak? Śmieszne. Dobra, decyduję się chyba na taką miseczkę. Tak mi się spodobała. 7 euro kosztuje. Fajna, cytrynę odłożyć czy coś. Czy jak herbatę wyciśniemy, odłożyć torebkę. Ale ten sklep jest duży. Jest bardzo duży i wszystko tutaj można dostać tak naprawdę. Czy kosmetyki, czy proszki do prania, kanapki, napoje, ubrania, klapki, kosmetyki, owoce, warzywa.
You gotta give me some love.
Okej.
Będziemy wyciskać sok z pomarańczy.
Już będę wyciskał.
No wyciskaj, wyciskaj. A ty już wiesz, jak to robić, nie?
To jest mandarynek.
To jest z pomarańczy, Maksiu.
Wow.
No i mamy cała butelka wyciśnięta. Pokaż, co my tu jeszcze kupujemy. Kupujemy chrupki dla Maxa. Pepsi sobie biorę ten spray. Tu Monika sobie Aperol z wodą. Kupuję Campari. Campari? Campari z wodą gazowaną. Max bierze jeszcze Capri Sun, moja miseczka. I jeszcze daiquiri truskawkowe mamy. Jak przyjemnie, że te sklepy wszystkie są klimatyzowane. Naprawdę fajnie. Zobaczcie, co Monika jeszcze kupuje.
O, to już i tak jest popsute.
Mydło z owocu kaktusa.
To już i tak.
I tak to pachnie niesamowicie. Ale jak to pachnie takim owocowym zapachem. Ale jest przyjemnie. Ale jak ciepło. A ja, jaki dobry ten sok. Zawsze zależy, jakie pomarańcze się trafią. To akurat pyszne. Takie słodkie, ale z lekko kwaskowym posmakiem. Takie orzeźwiające. I tak najlepsze soki wyciskane były w Turcji, co przy drodze stoją z takimi worami pomarańczy i na miejscu wyciskają. I to chyba po 1 euro za taki kubek kasują i to najlepsze były te soki.
Oj, ale
Gdzie ty tam jesteś, Maksio?
tylko coś piszę.
Ciekawe, co ty piszesz.
Hej!
Max!
Ona rzuć mi jeden chips.
No idź tam do muru.
Znalazłeś muszelkę?
Time goes by, yeah, you and I are running out, running out. Time goes by, I change my mind about you and I, you and I.
Max nie może się rozstać, a my mamy iść dalej, zobaczyć jeszcze. A, nie widać.